Wtorek, 17 sierpnia, minęła 18:30. Mariusz Kluszczyński, dzień dobry, zapraszam Państwa na główne wydanie zbliżeń. Burze, silny wiatr, spadek temperatury.
Starajmy się, abyśmy nie wychodzili na zewnątrz.
Służby apelują o zachowanie szczególnej ostrożności.
Z każdej strony może się pojawić jakiś duży element, który poderwany siłą wiatru może stanowić dla nas bezpośrednie zagrożenie.
Nowoczesny węzeł i rondo.
Przyda się na pewno, bo będzie wtedy dużo, dużo łatwiej nam dojechać.
Kolejne inwestycje na drogach w regionie.
Jest to część kilku zadań, które w najbliższych latach bardzo zmienią układ drogowy właśnie w tamtym rejonie.
Jest praca dla więźniów.
Osadzeni dzięki pracy mają przyuczenie do zawodu.
Zakłady karne podpisują umowy z firmami. Burze, silny wiatr i deszcz. Tak wyglądała miniona noc w wielu miejscowościach regionu. Strażacy interweniowali kilkadziesiąt razy. Najczęściej wyjeżdżali do połamanych drzew.
Wyglądało groźnie, ale na szczęście nikomu nic się nie stało. Nawałnica, jaka przeszła przez powiat mogileński, zostawiła za sobą połamane drzewa. Niektóre spadły prosto na jezdnię. W udrożnieniu ruchu konieczna była pomoc strażaków. Łącznie w Mogilnie i okolicznych wsiach służby interweniowały kilkanaście razy. Jedno zdarzenie dotyczyło zerwanego dachu na budynku gospodarczym. Także w okolicach Pakości miniona noc nie należała do spokojnych. Silny wiatr połamał drzewa. Najgorzej było w miejscowości Rybitwy i Giebnia, ale i tam skończyło się jedynie na powalonych konarach. Zwiększa się świadomość ludzi, twierdzą strażacy. Ich zdaniem coraz więcej osób wie, jak unikać zagrożenia związanego z nawałnicą. Pomagają alerty i apele.
Z roku na rok, jeżeli przychodzą nam takie dni nawałnic, dni, gdzie mamy anomalia pogodowe, faktycznie tych zgłoszeń, gdzie właśnie mamy do czynienia z jakimiś tam elementami poderwanymi z balkonów, uszkodzonymi luźnymi elementami jest coraz mniej.
Najbliższe dni w regionie mają być spokojne. Instytut Meteorologii na razie nie przewiduje alertów pogodowych dla Kujaw i Pomorza.
Krótkoterminowa prognoza pogody, którą podaje Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej, wskazuje na to, że w najbliższych godzinach będziemy mieli do czynienia raczej z brakiem ostrzeżeń dotyczących zagrożenia zarówno tego, który jest związany z intensywnymi opadami deszczu, burzami, ale również zagrożeniem hydrologicznym.
Synoptycy zapowiadają ochłodzenie i przypominają, że napływ chłodnego powietrza znad Atlantyku w najbliższych dniach pozwoli odpocząć od gwałtownych burz i nawalnych opadów deszczu. Bydgoszcz, Agata Chyłka-Wnuk.
A jaka pogoda towarzyszyć nam będzie w najbliższych godzinach? To pytanie do Dagmary Moranowskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry. Pogoda lubi zaskakiwać. W ciągu minionej doby zmieniła swoje oblicze, przyniosła nam niestety spadek temperatury, a także silny wiatr i taki będzie też cały tydzień, wietrzny i chłodniejszy niż ten poprzedni. Natomiast dzisiejsza noc na Kujawach i na Pomorzu będzie pogodna z temperaturą od 12 do 14 stopni. Także jutro w regionie zdecydowanie więcej słońca, więcej pogodnego nieba i już bez opadów deszczu. Na termometrach od 19 do 21 stopni, ale uczucie chłodu będzie potęgować silny wiatr, więc warto się na to przygotować. A ja zapraszam Państwa na szczegóły prognozy pogody już za moment. Do zobaczenia.
Rozpoczęła się rozbiórka wiaduktu i starej nawierzchni drogi krajowej nr 5 w Grucznie. W ciągu najbliższych miesięcy w tym miejscu powstanie węzeł drogi ekspresowej S5. Ciężki sprzęt pojawił się także w Kobylnikach, gdzie budowane jest czterowlotowe rondo w ciągu drogi krajowej nr 62 w okolicach Kruszwicy. Ta inwestycja ma być gotowa do końca roku.
Po wiadukcie w ciągu starej drogi krajowej nr 5 pozostało już niewiele. Przełożenie w ubiegłym tygodniu ruchu na nowo wybudowaną jezdnię pozwoliło na rozpoczęcie prac w miejscu starej drogi.
Kierowcy poruszają się rondem, które znajduje się na wschód od obecnej odjezdni starej drogi krajowej nr 5, od miejsca rozbiórki. Tam jest zjazd bliżej Gruczna, tymczasowe rondo, które umożliwia zjazd do miejscowości, jak i przejazd dalej do Świecia.
Docelowo w tym miejscu powstanie węzeł drogi ekspresowej S5. Kierowcy z niecierpliwością przyglądają się także pracom w pobliżu Świecia. Obecnie chcąc wjechać do miasta od strony Bydgoszczy, trzeba kierować się na obwodnicę. Jak informują drogowcy, pod koniec wakacji planowane jest otwarcie łącznic na węźle Świecie Południe, które ułatwią wjazd do miasta. Zaawansowanie prac na odcinku pomiędzy węzłami Świecie Południe Bydgoszcz Północ na koniec lipca wyniosło około 37%. Na odcinku Nowe Marzy Świecie Południe wykonano 40% prac. Najbardziej zaawansowana jest budowa odcinka Białe Błota Szubin, gdzie wykonano 2/3 prac. To ostatni odcinek S5 w kierunku Poznania, który jest w budowie.
Przyda się na pewno, bo będzie wtedy dużo, dużo łatwiej nam dojechać.
My mieliśmy jeszcze tego pecha, że mieszkaliśmy w Poznaniu przed tym, jak wybudowali Eskę. To była tragedia, więc teraz półtorej godzinki w Poznaniu elegancko.
Intensywne prace także na budowie ronda w Kobylnikach. Dotychczasowe skrzyżowanie łączy drogę krajową z wojewódzką i gminną. W pobliżu znajduje się także wiele zakładów przemysłowych, dlatego dziennie drogą przejeżdża około 12 tysięcy pojazdów. Nowe rondo ma usprawnić ruch.
Jest to bardzo ważna inwestycja, ponieważ po pierwsze poprawi połączenie między Strzelnem a Kruszwicą, poprawi dojazd do terenów przemysłowych na północ Kruszwicy i też poprawi cały układ drogowy w tamtym miejscu.
Mieszkańcy Kruszwicy czekają także na obwodnicę. Obecnie trwają prace nad studium techniczno-ekonomiczno-środowiskowym dla tej inwestycji. Błażej Karczmarczyk, TVP3 Bydgoszcz.
Kolejne miejsca pracy dla więźniów. Zakłady karne w regionie podpisują umowy z firmami na odpłatne zatrudnienie osadzonych. Również skazani coraz częściej chcą pracować i zarabiać, by spłacić swój dług wobec społeczeństwa. Tak jest m.in. w zakładzie karnym w Potulicach, gdzie więźniowie zajmują się produkcją mebli.
Zakład karny w Potulicach. Zatrudnienie przy produkcji mebli znalazło tu 123 osadzonych. W sumie w tym zakładzie karnym pracuje 480 osób. Skazani mają szansę nie tylko zdobyć zawód i doświadczenie, ale także spłacać swoje zobowiązania, alimenty, odszkodowania czy kary grzywny.
Osadzeni dzięki pracy mają przyuczenie do zawodu, a tym samym będzie to profitować w przyszłości po opuszczeniu zakładu karnego, ponieważ stanowi to swoistą aktywizację zawodową i w dużej mierze może wpływać na minimalizowanie ryzyka powrotności do przestępstwa.
W całym kraju przy zakładach karnych działa 45 hal produkcyjnych, w których pracuje ponad 2000 skazanych. Ministerstwo Sprawiedliwości i Służba Więzienna chcą zwiększyć liczbę zatrudnionych więźniów. Mają powstawać kolejne hale produkcyjne, ale także podpisywane są umowy z nowymi firmami. Między innymi Zakład Karny w bydgoskim Fordonie zawarł porozumienie ze spółką Stowit Group. Na początek zatrudnionych zostanie 6 osób.
Pierwsi skazani do zatrudnienia poza terenem zakładu karnego na rzecz tego kontrahenta rozpoczną pracę już w sierpniu. Program Praca dla więźniów cieszy się ogromną popularnością wśród osób pozbawionych wolności, dlatego też coraz większa liczba osób odbywających kary w tutejszym zakładzie kierowana jest do zatrudnienia poza terenem zakładu karnego.
Poza więzieniem codziennie pracuje 100 osadzonych zakładu karnego nr 1 w Grudziądzu. Placówka podpisała m.in. umowę na nieodpłatną pracę więźniów z Izbą Administracji Skarbowej. Do pracy w Urzędzie Skarbowym w Grudziądzu skierowano 3 osadzonych. Wykonują oni prace remontowe.
Praca poza terenem jednostki penitencjarnej w systemie bezkonwojenta jest formą sprawdzenia więźniów, czy potrafią przestrzegać przepisy prawa i mają odpowiedni poziom samokontroli.
Program Praca dla więźniów realizowany jest od 2016 roku. Tylko w okręgu bydgoskim na początku tego roku odpłatnie pracowało 1070 skazanych, w lipcu 400 osób więcej. Liczba podpisanych umów w tym samym czasie wzrosła o prawie 300. Firmy zainteresowane zatrudnieniem więźniów mogą zgłaszać się do poszczególnych zakładów karnych. Bydgoszcz, Katarzyna Ormanowska.
Oglądają Państwo główne wydanie zbliżeń. Zobaczmy, co jeszcze w programie. W Aleksandrowie Kujawskim pracuje jeden zespół ratownictwa medycznego zamiast czterech.
Kraina księżniczek i marzeń. W Toruniu rozpoczyna się festiwal światła Bella Skyway. Są zarzuty dla 26-latka z Aleksandrowa Kujawskiego, który próbował umówić się przez internet z dziesięciolatką oraz wysyłał jej treści erotyczne. Do zatrzymania mężczyzny doszło po prowokacji przeprowadzonej przez członków organizacji, która zajmuje się w internecie tropieniem tego rodzaju zachowań. Mężczyźnie grozi do 2 lat więzienia.
Jak myślisz, dlaczego przyjechaliśmy do ciebie akurat?
No bo pisałem z nieletnim.
Czyli masz tego pełną świadomość.
Tak.
To fragment nagrania, jakie umieścili w sieci łowcy pedofilów. Możemy na nim usłyszeć, jak 26-latek pochodzący z Aleksandrowa Kujawskiego przyznaje się do korespondencji z dziesięciolatką.
A czy tej dziesięciolatce wysyłałeś coś takiego?
Nie.
Nie wysyłałeś tego.
Nie.
Twierdzisz, że nie wysyłałeś. Przed chwileczką
Mogło mi się kliknąć przez przypadek.
mogło ci się przez przypadek kliknąć kilka filmów erotycznych.
Tak.
Kilka razy ci się kliknęło.
No mogło. No mogło.
Przez przypadek. Mhm.
W rzeczywistości wirtualne dziecko było wabikiem. Podszywająca się pod nie osoba dorosła przez kilka tygodni pisała z mężczyzną, aby sprawdzić, jakie są jego faktyczne zamiary.
Jarosław kilka tygodni temu zaczepił na jednej z platform społecznościowych, zaczepił nasze wirtualne dziecko. Dziś już mamy trochę większą wiedzę. Okazuje się bowiem, że zaczepił nie tylko nasze wirtualne dziecko, ale również inne, ponieważ po publikacji naszego filmu odezwały się do nas inne osoby, które miały kontakt jako dzieci właśnie z tym mężczyzną.
Mogę się chociaż ubrać
Jesteś zatrzymany.
Od razu po nagraniu mężczyzna został zatrzymany przez policję. W poniedziałek został przesłuchany i postawione zostały mu zarzuty.
Wczoraj został przesłuchany i usłyszał zarzuty prezentowania treści pornograficznych osobie poniżej 15 roku życia. W dniu dzisiejszym policjanci z Aleksandrowa będą wnioskowali o areszt dla zatrzymanego.
Zdaniem ekspertów w przypadku dzieci bardzo ważne jest poczucie bezpieczeństwa, jakie dają relacje rodzinne.
Kluczową rolę odgrywa zaufanie w relacji rodzic-dziecko, ponieważ dzieci często się wstydzą. Jeżeli rodzic widzi, że dziecko w jakikolwiek sposób jest wycofane, powinien zwrócić się z zapytaniem, co takiego się stało. Czasem jest to zwykła sprzeczka w szkole, a czasem może być to jakieś nadużycie ze strony osoby dorosłej.
26-latkowi z Aleksandrowa Kujawskiego grozi do 2 lat pozbawienia wolności. Michał Górski, TVP3 Bydgoszcz.
Problem z ratownikami medycznymi w powiecie aleksandrowskim. Od poniedziałku większość ekip dojeżdżających karetkami do nagłych przypadków przebywa na zwolnieniach lekarskich. Powodem są m.in. kwestie finansowe. Ratownicy domagają się wyższych zarobków, ale władze szpitala twierdzą, że placówki na to nie stać.
To jedna z czterech karetek systemowych należących do szpitala powiatowego w Aleksandrowie Kujawskim. Pojazd służy do ratowania życia i zdrowia w nagłych wypadkach, kiedy osoby nie mogą samodzielnie trafić do szpitala. Od poniedziałku trzy wozy z Aleksandrowa, Bądkowa i Nieszawy do akcji nie wyjeżdżają, bo ratownicy je obsługujący są na zwolnieniach lekarskich.
Jeśli ktoś będzie potrzebował pomocy, tej pomocy nie dostanie po prostu, tak? No a to oznacza, no wiadomo, no dla niektórych śmierć.
Wiadomo, że jest duży problem dla miasta, jeżeli nie ma opieki medycznej, tak, no to i wiadomo, że ktoś pomocy będzie potrzebował i nie ma karetki.
Ratowników nie ma z dwóch powodów. Pierwszy to chęć zadbania o swoje zdrowie po półtorarocznej batalii z pandemią. Drugi to kwestie finansowe. Ratownicy, szczególnie ci zatrudnieni na umowę o pracę, chcieliby podwyżki zarobków.
Mówimy o kwotach brutto, jeżeli chodzi o ten niższy współczynnik 3772 zł. Jeżeli chodzi o ratownika z wyższym wykształceniem, ten wyższy współczynnik, czyli tam 4146 bodajże. I chcemy, aby został utrzymany taki dodatek z boku, zwany ministerialnym. To było 1600 brutto.
Wspomniane podwyżki oznaczałyby niemal 30% wzrost zarobków ratowników, co dla dyrekcji szpitala w tym momencie jest nieosiągalne.
Odbyło się spotkanie z ratownikami zatrudnionymi w aleksandrowskim szpitalu. Złożyli oni swoje postulaty. No i te postulaty zostały przesłane do wojewody kujawsko-pomorskiego, dlatego że za całość ratownictwa odpowiedzialny jest dział kryzysowy. Rozmawiałem również z panami dyrektorami, no i dowiedziałem się, że tylko Aleksandrów podjął. No taka sytuacja się stała, że te karetki nie wyjechały i ratownicy są na zwolnieniach.
Jak zapewnia prezes szpitala, wszystkie karetki powinny już od środy normalnie wyjeżdżać do akcji. Michał Górski, TVP3 Bydgoszcz.
58 nowoczesnych domów o różnej powierzchni i w różnych rodzajach zabudowy. W Starym Toruniu oficjalnie ruszyła budowa osiedla Port Drzewny. Pierwsze mieszkania mają zostać oddane do użytku do końca roku.
Spotykamy się też, żeby poznać się z lokalną społecznością.
Przez te 10 lat zastanawialiśmy się, jak można wykorzystać ten teren. Na początku chcieliśmy to zrobić po stronie Torunia, ale ostatecznie zdecydowaliśmy, że zaczniemy w gminie Zławieś Wielka. Tu dzięki przychylności włodarzy, dzięki przychylności powiatu, dzięki przychylności gminy i dzięki przychylności sołectwa udało nam się ten projekt pomału zacząć realizować.
Takie miejsce jak tutaj teraz powstaje, to kolejna perła na mapie powiatu toruńskiego, to coś, co przysporzy nam zdecydowanie dodatkowych mieszkańców i sprawi, że będziemy jeszcze bardziej unikalni na mapie Polski.
Tutaj będziemy na tym etapie budowali około 58 lokali mieszkalnych. Są to budynki różnego typu zabudowy. Są to budynki szeregowe, 4-, 5-, 6-lokalowe. Są to budynki o jednolokalowej zabudowie i bliźniaczej.
W toruńskim kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny trwają ostatnie prace remontowe przy rekonstrukcji XV-wiecznych dekoracji malarskich. Dekoracje są cennym zabytkiem toruńskiej świątyni. Prowadzona rekonstrukcja to część projektu Toruńska Starówka – Ochrona i konserwacja dziedzictwa kulturowego UNESCO.
To maswerk, czyli dekoracyjny wzór wykonany na szczycie kościoła Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Toruniu. Wzory nie zachowały się w całości do dzisiejszych czasów.
Była to praca po części detektywistyczna, bo szukaliśmy śladów stworzonych rękami średniowiecznych mistrzów wiele, wiele wieków przed nami. Także przede wszystkim wymagały one cierpliwości, dokładnej analizy tej substancji zabytkowej, bo trzeba zaznaczyć, że dla nas podstawą do jakichkolwiek działań było to, co znaleźliśmy na ścianie.
To była bardzo żmudna praca wykonywana przy pomocy bardzo tradycyjnych przyrządów, takich jak tutaj prezentowany. Po prostu cyrkiel, liniał.
Konserwatorzy po kilku miesiącach odczytali ryty i umieścili je na specjalnych podkładach.
Później te podkłady stanowiły jakby nam taką bazę dla dalszej rekonstrukcji i uzupełnień form maswerków, całej kompozycji szczytu.
Najpierw udało się konserwatorom odtworzyć całość. Następnie tworzyli szablony, dzięki którym rysunki trafiały w odpowiednie miejsca na elewacji. Tam były wypełniane kolorem. Teraz szczyt wieży kościelnej wygląda jak kilkaset lat temu.
Znaczenie jest ogromne, ponieważ cały kompleks już zrekonstruowanych szczytów, ale także i elewacji z rytymi maswerkami dołącza teraz i Kościół Najświętszej Maryi Panny.
Konserwatorzy zakończą pracę jeszcze w tym miesiącu. Projekt został zrealizowany dzięki funduszom unijnym przeznaczonym na program Toruńska Starówka, Ochrona i konserwacja dziedzictwa narodowego UNESCO. Toruń, Bartosz Stelmasik.
Mieszkańcy bydgoskiego osiedla Osowa Góra kolejny raz chcą pokazać, że warto pomagać. Tym razem postanowili wesprzeć rodziców przy organizacji dwóch festynów charytatywnych. Pierwszy z nich odbędzie się w najbliższą sobotę. Podczas tego wydarzenia zbierane będą fundusze na leczenie chłopca z Wtelna.
Szymek ma 22 miesiące, jest pogodny i bardzo ciekawy świata, tak mówią o nim rodzice. Co jednak wyróżnia go spośród rówieśników, to fakt, że urodził się jako wcześniak w 29 tygodniu ciąży.
Urodził się z zakrzepicą żyły nerkowej, z niedokrwistością. Oprócz tego przede wszystkim jego problemy związane są z konsekwencjami rozszczepu kręgosłupa, czyli obniżone napięcie mięśniowe, zespół Arnolda Chiariego, wodogłowie, pęcherz neurogenny.
Rodzice od samego początku usłyszeli diagnozy o tym, że chłopiec może borykać się z różnymi schorzeniami wynikającymi ze wcześniactwa.
Baliśmy się strasznie, jednak podjęliśmy decyzję, że nie poddajemy się na tyle, ile będziemy mogli walczyć, walczymy i tak jest od dnia narodzin do tej pory.
Stałym elementem w życiu malca jest intensywna, codzienna rehabilitacja. Takie leczenie wymaga niemałych nakładów finansowych.
W zależności od rodzaju rehabilitacji i przepadających terminów są to kwoty pomiędzy 4 a 6 tysięcy złotych miesięcznie. Zbiórka opiewa na 30 tysięcy, jest to kwota mniej więcej na pół roku rehabilitacji i leczenia.
Pomóc postanowili mieszkańcy bydgoskiego osiedla. To nie pierwszy raz, kiedy wychodzą z taką inicjatywą. W sobotę w Pieczyskach odbędzie się festyn, podczas którego będzie można dołożyć swoją przysłowiową cegiełkę do zebranych dotychczas funduszy na leczenie Szymona.
W trakcie tego festynu zbierać będziemy fundusze na rehabilitację dla Szymka. Będzie również zumba, na którą cały czas są zapisy, pokazy strażaków, czy licytacje, czy też wiele, wiele innych atrakcji.
11 września kolejna akcja z inicjatywy przewodniczącego Rady Osiedla. Odbędzie się festyn poświęcony Amelce, dziewczynce z Bydgoszczy, która urodziła się z obustronnym niedosłuchem. Podczas tego wydarzenia zbierane będą pieniądze na wszczepienie implantu ślimakowego do lewego ucha.
Kraina Lodu, Roszpunka czy Mała Syrenka. W Toruniu rusza kolejna edycja Bella Skyway Festival, czyli Festiwalu Światła. Tematem przewodnim będą księżniczki i królowe bajek Disneya.
Magicznie i bajkowo. W Grodzie Kopernika rusza 12. edycja Bella Skyway Festival. Będzie to nie lada gratka dla najmłodszych, a także i dla dorosłych. Tematem przewodnim w tym roku są księżniczki i królowe Disneya.
Dla dzieci przeznaczona jest ta główna atrakcja, czyli mapping na Collegium Maximum, ale chyba każdy z nas pamięta z różnego okresu swojego życia filmy Disneya, te starsze i te nowsze, więc myślę, że będzie to nostalgiczna podróż dla nas wszystkich odwiedzających Bella Skyway Festival.
Festiwal będzie podzielony na trzy strefy. Dolina Marzeń, która ma skłaniać do refleksji nad ekologią, Plac Rapackiego, czyli specjalna projekcja z disneyowskimi księżniczkami i Zamek Krzyżacki, czyli mapping 3D, rękodzieło i prace ze szkłem. Taki podział wprowadza ograniczenia osób w danej strefie z powodu pandemii koronawirusa. Będą tam także obowiązywały maseczki pomimo wydarzeń w otwartej przestrzeni. W tym roku widzów może zaskoczyć jeszcze jedna rzecz, czyli wymóg kupna biletu.
Trzy strefy, które pozwolą nam wpuszczać odpowiednią liczbę publiczności. Żeby wejść na festiwal, żeby dojść do każdej z trzech stref, potrzebny jest bilet. Bilet jest niedrogi, kosztuje 15 zł i uprawnia do obejrzenia wszystkich festiwalowych atrakcji, czyli działa na wszystkich trzech strefach festiwalu.
Organizatorzy jak co roku zachęcają przyjezdnych, aby na Starówkę dotarli bez samochodów. Na czas festiwalu będą utworzone dwa parkingi buforowe. Jeden będzie znajdował się na placu cyrkowym na osiedlu na Skarpie, a drugi przy auli UMK. Będzie także zwiększona liczba autobusów MZK. Michał Kosiak, TVP3 Bydgoszcz.
A na koniec propozycja dla wszystkich miłośników zwierząt. W Myślęcińskim Zoo każdy chętny mógł z bliska obserwować karmienie lisów, lemurów czy żubrów. Z tej okazji skorzystała też Agata Chyłka-Wnuk.
Lemury są właśnie w trakcie obiadu, a co ląduje na ich talerzach, możemy podpatrzeć w Myślęcińskim Zoo, które codziennie zachęca do karmienia zwierząt. Dziś zachęca całe rodziny, jak widzimy, no to karmienie lemurów zwłaszcza cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Ja może zapytam, to miłe tak popatrzeć, jak zwierzęta jedzą, co jedzą?
Jak najbardziej.
Dlaczego pani tu przyszła dzisiaj?
Żeby pokazać synkowi pierwsze zwierzątka, inne niż domowe. Zwiedzić tutaj zoo. Pierwszy jego wypad do zoo.
No właśnie, możemy zobaczyć, oglądać zwierzęta, możemy zobaczyć, podpatrzeć, co jedzą, jak jedzą. Nie tylko lemury, ale także lisy, żubry, daniele. Pokazowe karmienie zwierząt odbywa się w wakacje w Myślęcińskim Zoo codziennie, ale w niektóre wtorki w takich spotkaniach mogą uczestniczyć całe rodziny.
Teraz to wszystko. Wieczorne wydanie zbliżeń o godzinie 21:30. Zapraszam Państwa i do zobaczenia.